Krystian Ochman is amazing.
Dzień dobry, witajcie z Centrum Prasowego Eurowizji dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie już dziś pojawi się Krystian Ochman, ale zanim tu przyjdzie, zanim spotka się z dziennikarzami, będzie miał swoją drugą próbę, którą wreszcie będziemy mogli w całości obejrzeć. Na moim stanowisku jak zawsze twórczy bałagan, ale w tym bałaganie jest jedna bardzo istotna rzecz. Polska flaga. Dziś polski dzień na Eurowizji, więc absolutnie nieodłączny element. Polska dwa tysiące dwudziesty drugi. Pierwsza próba otwarta dla dziennikarzy. Zaczynamy. Słyszymy dźwięk deszczu, widzimy także krople deszczu jako nakładkę nałożoną na ekran. Jest bardzo mroczny, granatowy klimat. Ujęcie z góry na krople. Czy będą brawa? Są brawa! Wzruszający moment, powiem wam, naprawdę. Słyszeć te oklaski po polskim występie, to, to nie zdarza się często na Eurowizji, więc e, e, o, dajcie chwilę, żeby złapać oddech. Próba Krystiana za nami i powiem wam, że od dwa tysiące czternastego roku jeżdżę na Eurowizję i jeszcze nigdy nie widziałem tak entuzjastycznej reakcji na polską próbę. Ogromne zainteresowanie i, i wiele komentarzy wywołała próba w Kopenhadze właśnie po występie Donatana i Cleo, ale ludzie zupełnie nie byli pewni, czy awansują do finału. Teraz nikt nawet się nie zastanawia, czy będziemy w finale, czy nie. Wszyscy mówią, że tak, że będziemy. Pytanie tylko, które miejsce uda nam się zdobyć w wielkim finale. Konkurencja jest mocna, więc nie będzie łatwo, ale jak to miło po tylu latach jeżdżenia na Eurowizję mieć takiego reprezentanta i taką piosenkę i słuchać tylu miłych rzeczy o Polsce. Bardzo przyjemna sprawa.
Please welcome from Poland, Ochman.
This is my, my family for uh, Eurovision twenty twenty-two.
Have you ever tried to sing opera? Do you like this genre of music? I guess yes.
<laughs> Well, I <laughs> uh, well, I um, I study uh, classical voice.
Oh, I can just take this off for now, can't I? Christian is at the center of that storm.
Thank you so much.
Thank you. I really like it.
Will you? Do you want me to look in the camera?
Yes, please, in the, in the camera.
Okay. Will you ask questions?
Yes, I will ask you a question. What do you think about the boobs that Poland showed in Copenhagen?
What?
Can you confirm that the song is about stereotypes? Because Donatan didn't do that. Because isn't that quite important so that people don't find the song just being sexist? Your show, as well as your video, shows a lot of boobs. Today, even more boobs.
I still love Cleo and Donatan's entry. It's one of my favorite uh, entries uh, in the Eurovision, and especially that year. Uh, I was just a little bit concerned about how it could be uh, perceived as sexist.
But this is your job as a journalist, right?
Yes, and that's um, my job is to ask questions.
Do you know that you became quite famous in Poland after these press conferences in, in Copenhagen? You know that?
I've heard, I've had people tell me about this, and I've I've seen pictures of it uh, appear online, and yes, so yes.
E, no i tak się wzajemnie pokazujemy. E, Maciej, nie? Dobrze było dzisiaj.
Dobrze było. Ja jestem tak teraz na...
No, jesteś...
Ale ty jesteś za, za barierką, Szymon. Ja bym do ciebie przyszedł, ale...
No jestem... Nie, bo ja jestem po stronie sponsora.
A, płacą ci za to?
Nie, ale mają wygodne miejsca.
<laughs> No to nie, no to... Ja właśnie powiedziałem, że chyba um, tyle ciepłych słów, ile dzisiaj usłyszałem od ludzi z zagranicy na temat Polski, ja mam wrażenie, że nigdy nie usłyszałem tyle.
No właśnie, no to jak ja.
W ogóle nie ma dyskusji o awansie do finału.
No.
No ja się popłakałem na live'ie dzisiaj, słuchaj.
Tak? No ja też, ale widocznie ktoś mi tutaj nawet napisał, czy powiedział, że teraz zrozumiesz, e, że faceci potrafią też płakać na piłce nożnej.
Jak te brawa były. Boys do cry. <laughs> Myślę, że materiał wideo, który właśnie oglądacie, nie oddaje w pełni dynamiki dzisiejszego dnia i tego, ile się działo. Trudno było nadążyć, trudno było skupić się na wszystkim, zwłaszcza będąc w jednoosobowej redakcji, takiej jak Dobry Wieczór Europo. Mam jednak nadzieję, że chociaż namiastka tego dzisiejszego pozytywnego polskiego szaleństwa udało mi się wam pokazać.